Dzień dobry, serdecznie witam dziennikarzy na przedmeczowej konferencji prasowej. Gramy jutro wieczorem o godzinie 20 z Wisłą Płock. Ostatni mecz, no wszyscy wiemy, jak się ułożył, wszyscy mamy wielką nadzieję na odkucie się, odbudowanie i kolejne 3 punkty, jakie w Zabrzu zostaną. Jest z nami Jan Urban, trener Górnika Zabrze, którego oddaję do dyspozycji. Prosimy o zadawanie pytań. I ja podam mikrofon, żeby wszystko dobrze się nagrało.
Dzień dobry, panie trenerze, Michał Zichlarz. Pytanie odnośnie sytuacji zdrowotnej. Jak to wygląda w zespole i gdyby mógł pan uchylić rąbka tajemnicy, jak Górnik będzie grał z Wisłą, żeby zainkasować 3 punkty?
Dzień dobry. Praktycznie cały zespół jest do dyspozycji, nie ma kontuzji, jakiś tam drobny uraz Wamary Sanogo. Poza tym wszyscy zdrowi. Rąbka tajemnicy, jak będziemy grali z Wisłą Płock, tak? Mam nadzieję, że będziemy grali dobrze. To jest kolejne spotkanie, gdzie my sobie komplikujemy trochę sytuację i jest to mecz podobny jak ze Stalą Mielec, jak z Wartą, gdzie było wiadomo, że jeśli nie wygramy meczu, to możemy zostać na dole tabeli. Chcieliśmy tego uniknąć, wygrywając w Niecieczy, to nam się nie udało i mamy kolejne takie spotkanie, żeby wygrać i żeby spokojnie móc pracować w tej przerwie na reprezentację.
Paweł Czarno, dzień dobry. Panie trenerze, czy trudno było odbudować drużynę psychicznie po ostatnim meczu, czy wręcz przeciwnie, pała ona żądzą rewanżu?
Tak jak ktoś mnie pytał, nie wiem, po meczu z Pogonią czy z Lechem, jaka sytuacja jest w szatni, tak teraz była zupełnie, zupełnie inna, bo było ogromne wkurzenie i świadomość tego, że można było przywieźć spokojnie punkty z Niecieczy. Sami żeśmy sobie skomplikowali to spotkanie, no może nie sami, ktoś nam jednak w tym pomógł. Ale no nie, no taka jest piłka i zawodnicy wiedzą, że uciekła nam kolejna szansa, taka jaka miała miejsce w Krakowie z Cracovią. Tutaj też ten wynik mógł być zupełnie inny, zdecydowanie lepszy dla nas. No ale to już historia i możemy odrabiać straty tylko i wyłącznie najbliższym spotkaniem, a takim jest mecz z Wisłą Płock. Wiemy, że Wisła Płock na wyjazdach Nie punktuje tak jak u siebie, ale każde spotkanie jest inne. Wiemy, że ostatni raz bodajże wygrali właśnie w Zabrzu. Także musimy być przygotowani na wszystko, bo jest to zespół, który potrafi wygrać 4-0 z Zagłębiem Lubin, 3-0 z Jagiellonią i przegrać na Łęcznej. No, widać, że im też brakuje troszeczkę tej stabilności.
Piotr Wilczy z Polskiej Agencji Prasowej. Tak popatrzyłem na te poprzednie mecze, to Górnik przegrał 1-3 po dwóch karnych, Płock przegrał 1-3 po dwóch karnych. No i nie punktuje, znaczy no, nawet nie zremisował na wyjeździe. To będzie taki mecz dwóch w cudzysłowie wkurzonych drużyn przed tą przerwą.
No tak, na to się zanosi, bo zarówno dla jednej, jak i dla drugiej drużyny zwycięstwo w tym spotkaniu no, powoduje coś naprawdę ważnego, że można spokojnie przygotowywać kolejny mecz w tym troszeczkę dłuższym okresie do kolejnego spotkania, bo jest przerwa na reprezentację i my trenerzy czy piłkarze wiedzą, że to jest super sprawa wygrać spotkanie przed przerwą na reprezentację.
Panie trenerze, jeszcze takie właśnie pytanie. Mówił Pan o meczu z Cracovią, ten mecz w Niecieczy. Macie spotkania pod kontrolą, prowadzicie i skąd właśnie wynikają takie przestoje, że zespół przestaje grać i przeciwnik strzela bramki?
Wydaje mi się, że zespół przestaje grać, może ja bym tego tak nie ujął, chociaż patrząc na mecz można wyciągnąć takie wnioski. Natomiast mieliśmy właśnie mecz pod kontrolą, graliśmy może nie tak dobrze jak w innych spotkaniach, ale nieźle. I nagle dostajemy dwie bramki w dwie minuty. W dwie minuty. No to trzeba się w jakiś sposób otrząsnąć z tego. A być może jak żeśmy już zaasymilowali tą sytuację, dostajemy trzecią. I po tej trzeciej rzeczywiście, tak jak pan mówi, zespół przestaje grać, czy gra zdecydowanie gorzej, bo my mentalnie żeśmy nie wrócili do tego spotkania, tracąc chyba w 8 minut trzy bramki, to rzeczywiście jest duży cios, tym bardziej, że widzisz, że masz mecz pod kontrolą i niestety, no zgadzam się, że zespół już nie grał tak jak wcześniej, ale nie jest łatwo wrócić do spotkania, tracąc w takich okolicznościach i w tak krótkim czasie trzech bramek.
I jeszcze pytanie, czy Pana zdaniem drużynie potrzebny jest psycholog, czy jest to drużyna facetów, która sama sobie da radę z tym problemem i we własnym gronie po prostu może musi to przepracować, przemyśleć?
No, wydaje mi się, że są trudniejsze momenty, kiedy można by sięgać do psychologa. Natomiast już abstrahując od tego spotkania, w ogóle praca z psychologiem, wydaje mi się, że to leży w gestii każdego zawodnika i oni mają takie możliwości, żeby z psychologiem pracować. Byłem w różnych klubach i to dość często się odbywa, ale na zasadzie umawia się zawodnik z psychologiem, z coachem mentalnym i może spokojnie sobie z nim pracować. Natomiast no nie. Były różne trudne sytuacje, kiedy prowadziłem drużyny w o wiele trudniejszych momentach i wtedy szuka się różnego rodzaju rozwiązań, żeby podnieść morale drużyny. W tej chwili wydaje mi się, że to nie jest moment. To spotkanie to było specyficzne spotkanie. Przede wszystkim utrata tych bramek w tak krótkim czasie w meczu, w którym gramy nieźle i to na pewno zabolało. Gdyby to miało zostawić jakiś ślad na psychice drużyny, to się przekonamy jutro. Bo wtedy by było widać, że nie wiem, grają bardzo nerwowo, grają z przysłowiowym nożem na gardle, ale ja nie widzę takiej sytuacji. Na dzień dzisiejszy jesteśmy, dla nas to będzie 9. kolejka. Tabela jest strasznie, strasznie wyrównana. Kto by jeszcze niedawno powiedział, że Zagłębie Lubin, wygrywając mecz zaległy, będzie liderem. To trudno w to wręcz uwierzyć, a taka sytuacja jest. I myśmy mieli takie momenty, gdzie mogliśmy wygrać 2, a nawet 3 mecze pod rząd, tylko żeśmy tego nie zrobili i za to jesteśmy w takiej, a nie w innej sytuacji. Po prostu w piłce tak jest, jak nie wykorzystujesz odpowiedniego momentu, no wtedy cierpisz w jakiś sposób, czy ta sytuacja odwraca się i to dość mocno, bo tabela jest w tym momencie bardzo wyrównana, co też nie jest dziwne, no bo po tak niewielu kolejkach też nie może być nie wiadomo jak dużych różnic.
Czy są jeszcze pytania?
Panie trenerze, jeszcze takie pytanie. Czy nie uważa Pan, jako bardzo doświadczony szkoleniowiec, były świetny piłkarz, że klub nie popełnił błędu po tym meczu w Niecieczy, nie wysyłając pisma do Komisji Ligi czy Kolegium Sędziowskiego odnośnie pracy arbitrów Łukasza Szczecha i odpowiadającego za VAR Pawła Roczkowskiego w Niecieczy?
Wydaje mi się, że wszyscy widzieli, jakie to były rzuty karne i tak jak się mówi, że przy tym pierwszym, jeśli chwycimy się tylko i wyłącznie przepisów, to jak to się mówi, sędzia się wybroni, tak? No ale jak się sędzia wybroni i analizujemy sytuację tak długo, to znaczy, że w dwie strony by się wybronił, nie? Dla mnie w takich sytuacjach po prostu gramy dalej i nie ma żadnego problemu. A ten pierwszy rzut karny to chyba nie sędzia strzegł, tylko VAR, bo w drugim już nie wiem, czy sędzia gwizdnął, czy też VAR zareagował.
Też VAR, też VAR, też VAR.
Też VAR, nie? No to trudno też mieć pretensje do sędziego głównego, który nie gwizda tych akcji, a reaguje VAR. Tak, sędzia Raczkowski. Mam swoje myśli i spostrzeżenia na tą sytuację, ale to już dla mnie. Nie jest to temat do dyskusji tu publicznej.
Ja chciałem się dopytać w takich sytuacjach, nie mówię o ręce, ale o powiedzmy faulu w cudzysłowie, czy to nie może się przełożyć, że teraz w stykowej sytuacji zawodnik odpuszcza w obawie, że no będzie karny, o tak gdzieś.
No nie, nie mamy prawa tego robić. Natomiast szkoda, że VAR w jakimś stopniu się przekształca w taką analizę każdej akcji. No, VAR się będzie również mylił, bo VAR przede wszystkim nie jest w stanie ocenić siły danego wejścia na przykład. Mam na myśli odepchnięcia, nie? No, ja czuję pana ręce na plecach, przewracam się w odpowiednim momencie, jest dla VAR-u popchnięcie, nie? Dla mnie, który się kładzie, nie, ale wykorzystałem sytuację, bo siły odepchnięcia nie było, no ale VAR tego nie jest w stanie zmierzyć. No nie, VAR to jest, wydaje mi się, bardzo dobra sprawa, bo w wielu sytuacjach pomaga w tym, aby zespół nie był skrzywdzony, nie tylko przez, nie że przez sędziego, tylko przez pomyłki po prostu, nie? Czy jest to, nie wiem, rzut karny, czerwona kartka, czy spalony, ale są sytuacje takie, że po prostu powinno się grać, bo VAR nie jest w stanie tego ocenić, a już pokazywanie sytuacji w zwolnionym tempie, no to nie, takich sytuacji nie może być, bo w zwolnionym tempie, jak ja wejdę wślizgiem w kogoś, kto prowadzi piłkę i na dużej szybkości, to jest normalne, że ten zawodnik będzie uciekał z nogami po to, żeby zamortyzować uderzenie. W zwolnionym tempie na pewno wyjdzie wtedy, że o, kładzie się wcześniej. No nieprawda, no ale to już są kwestie takie, że My zawodnicy, czy byli zawodnicy, jak gramy, to wiemy, że tak po prostu się dzieje. To często nie jest udawane, a w zwolnionym tempie tak się wydaje, nie?
Widzę, że nie ma już więcej pytań. Dziękujemy bardzo trenerze za wyczerpujące odpowiedzi, wyczerpujące analizy.
Dziękuję bardzo.
I do zobaczenia jutro. Życzymy powodzenia i walki o 3 punkty.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękujemy.